O kurde, przepraszam.
To ja jedzenie odkładam.
Jak się rzuca granat?
Nie rzucaj.
No jak się rzuca?
Nie rzucaj.
Ale powiedzcie, ale nie odłamkowy.
Nie rzucaj.
No, możecie powiedzieć?
Nie.
A no ktoś miał odłamkowy właśnie.
Oha, wyrzuciłem go.
Wow, mega.
Nie, Blood! Zobacz, co trzyma w ręku.
Co trzyma? <laughs>
A jak wy to rzucacie?
Ej, ale co to jest?
No weź to do ręki.
No.
No weź to no.
No ja mam.
No weź to no.
Czekaj. I co?
No i myszką klikasz, jak to masz w ręce.
No.
Lewy.
Kliknąłeś?
No.
G teraz.
No kliknij lewy.
No i rzucasz.
G i rzucasz przez okno, musisz trafić. Nie tak.
<laughs> Źle.
Musisz to odbić.
Aha, ja odpuściłem. Dobra.
A tak serio, zobacz sobie ten granat w ekwipunku i najedź niego myszką, nie?
No.
Co to jest? A, do granatników.
<laughs>
Ma to sens.
Aha.
Oni się pytają, jak rzucić granat.
Aha.
<laughs> W sumie zabawne.